No witam, witam tutaj ostatni raz, bo to dużo tu informacji dawałem w sprawie przerobionych filmików i kanałów, żebyście to zgłaszali. Macie to do końca tego miesiąca trzynaście dni, licząc od dzisiejszego dnia, żebyście to zgłaszali, no bo tutaj przez te przeróbki filmików to byłem, byliśmy taką jakby bekę robioni, że to naprawdę, a to się okazuje, że to nie jest prawda, to co jest na tych filmikach przerobionych, bo widzę to, jak wy to usuwacie naprawdę, bo to jest trochę niemiłe, jak ktoś tutaj przerabia i wrzuca, że naprawdę my jesteśmy tacy. Nie. My robimy filmiki, staramy się przekazywać informacje, nieraz śmieszne, nieraz poważne. Dlatego macie jeszcze trzynaście dni do tego miesiąca, żebyście zgłosili nieoficjalne kanały i przeróbki filmików i różne w ogóle filmiki tego typu na yy, kanałach, które nie są nasze. Też to zgłaszać ogólnie. No i tak jak powiedziałem, do końca tego, co jest te, do końca miesiąca tego października, macie trzynaście dni. Pod koniec miesiąca zobaczę, czy zgłosiliście to, czy jest pousuwane. Jak tak, zostaje. Jak nie będzie pousuwane, żegnamy się. Bo z wami się nie ma co ustalać fakty prawdziwe. Jak i wy prosicie, że mam zostać, zostać z Kobrą, no to do was też mam prośbę, żebyście zrobili to, co macie zrobić. Tak jak powtórzę, macie do końca tego miesiąca trzynaście dni do usunięcia filmików, przeróbek lub zgłoszenie praw autorskich, że to nie są nasze oficjalne filmiki. Jak zobaczę, to zostajemy. Jak nie, żegnamy się. Krótka piłka będzie. To jest od was zależności, co będzie dalej. Nie ode mnie. Pozdrawiam.